Czy ja mam włączony mikrofon? Mam.
Masz, kolonialna Kuba, witamy.
Znajdujemy się na najdłuższej ulicy miasteczka Cienfuegos i jednocześnie najdłuższej ulicy na całej Kubie, ulica Prado. A to jeden z panów, dzięki którym Cienfuegos stało się popularne. Pan się nazywał Benny Moré, był kubańskim piosenkarzem i twierdził, że Cienfuegos to najlepsze miejsce do życia. Przyjechaliśmy tutaj z Hawany, to jest jakieś 180 kilometrów na południowy wschód Kuby. I o Cienfuegos mówi się, że jest to Paryż kubański. A to dlatego, że miasto zostało założone mniej więcej na początku XIX wieku i zostało założone przez Francuzów. Gubernator tej prowincji zaczął ściągać i zachęcać Francuzów, żeby przyjeżdżali tutaj i się osiedlali, i rzeczywiście tak zrobili. Wpływy francuskie widać tutaj w zasadzie na każdym kroku, głównie w architekturze, jak na przykład w teatrze, który jest za moimi plecami, czy w pałacu gubernatora. Ruch 26 lipca, tak nazywała się ta grupa rewolucyjna Fidela Castro, która przypłynęła z Meksyku na Granmie. Jesteśmy w Trinidadzie, mieście, które w 1988 roku zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO i nazywane jest architektoniczną perełką Kuby, najbardziej kolonialnym miastem na wyspie. I rzeczywiście spacerując po wybrukowanych, w zasadzie kamiennych uliczkach tego miasta, zdecydowanie da się to odczuć. Jeden tip, jeżeli macie tu zamiar przyjechać, weźcie dobre buty, najlepiej z grubą podeszwą, bo chodzenie tutaj w sandałkach jest naprawdę ciężkie. Podobno burmistrz miasta, który kazał wybrukować tutaj ulicę, kazał zrobić tak, żeby kamienie schodziły się do środka i w środku był rynsztok. Natomiast podobno prawda była trochę bardziej okrutna. Mianowicie pan burmistrz miał jedną nogę krótszą, a drugą dłuższą i po prostu łatwiej mu się tak chodziło.
Miasteczko jest bardzo kolorowe, a na dodatek z każdego rogu ulicy słychać muzykę, a wieczorem, jak się ściemni, to do każdej z tych restauracji przychodzi ekipa grająca muzykę na żywo. Także jeżeli lubicie kubańskie rytmy, to zdecydowanie Trynidad jest dla Was. Nie jest Trynidad dla Was, jeżeli nie lubicie bardzo skomercjalizowanych miejsc i osób proszących cały czas o pomoc, o kasę i zaczepiających Was na ulicy. Centrum miasteczka jest naprawdę niewielkie, a całe ścisłe centrum zamknięte jest dla ruchu kołowego. Wjechać tutaj mogą tylko samochody ze specjalnym pozwoleniem. Witajcie w Trinidadzie, a w zasadzie na samym początku Valle de los Ingenios, czyli Doliny Cukrowej. Mapa, która pokazuje różnego rodzaju, różne plantacje, które znajdują się na terenie Doliny Cukrowej. My w tej chwili jesteśmy kawalątek od Trynidadu, tutaj w tej miejscowości, znaczy w tym miejscu. Okolice Trynidadu, Cienfuegos właśnie znane były z tego, że w XVIII i XIX wieku kwitły tutaj plantacje cukrowe. Hiszpanie, konkwistadorzy hiszpańscy, którzy sprowadzili tutaj niewolników, właśnie tutaj uprawiali trzcinę cukrową i budowali najpiękniejsze hacjendy i posiadłości na tym terenie. Po zniesieniu niewolnictwa w 1880 roku plantatorzy stanęli przed faktem braku niewolników do pracy na polach, w związku z czym przemysł cukrowy zaczął się chylić tutaj trochę ku upadkowi, aż w 1924 roku nastąpił globalny kryzys cukrowy, gdzie cena cukru spadła znacząco, a plantacje tutaj zaczęły po prostu upadać. Obecnie w Dolinie Cukrowej w zasadzie już nie uprawia się trzciny cukrowej, natomiast po konkwistadorach i po tych plantacjach pozostały przepiękne domy, hacjendy, niektóre utrzymane w bardzo dobrym stanie i właśnie je dzisiaj będziemy zwiedzać. Jesteśmy na plantacji Manaka Iznaga. To jest jedna z tych, które najlepiej zachowały się z XIX wieku. Za moimi plecami znajduje się najwyższa wieża na tym terenie. To jest 45-metrowa wieża dzwonnicza. Dzwonu już tam nie ma. Dzwon znajduje się przed hacjendą. Natomiast kiedyś, w dawnych czasach, po pierwsze służyła ona do tego, aby pilnować niewolników pracujących na plantacji, a po drugie uderzenia dzwonu wyznaczały rytm życia na plantacji. Rano wzywały do pracy, a wieczorem ją kończyły. Dzwon z wieży znajduje się tutaj, a w dawnym budynku mieszkalnym znajduje się obecnie restauracja. A pani do mnie przyszła, mówi, skąd jesteście? Ja mówię, z Polski. A pani mi pokazuje, bieżnik, bieżnik. Jak nie macie jak w inny sposób dostać się tutaj do tej plantacji, to jak widzicie, tutaj idą tory i codziennie rano z Trynidadu o 9:30 wyrusza pociąg taki zabytkowy prawie, że który można tutaj dojechać. Wyjeżdżamy już <clears throat> z tej plantacji Manaka Inzanga i Iznaga, nie pamiętam do końca.
I Znaga chyba.
Natomiast muszę powiedzieć, że mam bardzo mieszane uczucia na temat wizyty tutaj.
Znaczy, no na pewno jest to miejsce już bardzo takie skomercjalizowane. Ogólnie mam wrażenie od wczoraj już, mimo że wczoraj tutaj przyjechaliśmy do Trynidadu, że Trynidad jest taki bardzo, bardzo już uturystyczniony. Oni doskonale wiedzą co, gdzie, jak i za ile. Mam wrażenie, że zdecydowanie bardziej niż, nie wiem, w Hawanie. W Hawanie to jest aż tak nieodczuwalne, czy tam w Vinales, czy gdzie indziej. Tutaj jest wszelkie stragany, to jest wręcz krzyczenie z odległości 200 metrów, chodź do mnie, kup coś. Jak już nie chcesz nic kupić, to kup chociaż to. No dobra, ale jak już nie chcesz nic kupić, to rzuć chociaż euro. Albo dolara.
Ewentualnie, tak, ewentualnie czy macie dla nas jakiś prezent, a w ramach prezentu może być mydło, szampon, paracetamol, cukierki dla dzieci, cokolwiek.
Prezent, tak.
I ja mam bardzo mieszane uczucia, dlatego że z jednej strony wiem, że na Kubie jest problem z takimi rzeczami i że na Kubie jest problem z pieniędzmi. Z drugiej strony tutaj naprawdę było ich bardzo dużo i ci Kubańczycy, każdy podchodził i każdy jakby nagabywał. I to już było w formie nagabywania.
Znaczy to już jest taki wianuszek osób dookoła ciebie, który czegoś chce. Ja rozumiem, że chce, tylko ja nie wiem, w jakim stopniu jest to desperacja, a w jakim stopniu jest to no takie trochę właśnie żerowanie na tym, że Europejczycy wiedzą, że jest u nich źle. W sensie na Kubie, nie?
Tak. No nic, jedziemy do kolejnej plantacji i zobaczymy, jak to tam wygląda. No nie wiem, na razie moje odczucia są bardzo dziwne.
Znaczy jedno jest pewne, jeżeli byście tutaj przyjeżdżali ogólnie na Kubę, to warto wziąć ze sobą, na przykład jeżeli macie miejsce w walizce, warto ze sobą wziąć jakieś mydło, najprostsze mydło w kostce, jakieś środki czystości, bo u nich rzeczywiście jest z tym problem, tak? Można kupić na ulicy płyn do mycia naczyń, on jest najczęściej na przykład rozcieńczony trzykrotnie, nie? No po to, żeby weszło więcej.
Tak. No nic, jedziemy dalej.
Jesteśmy na drugiej plantacji. Plantacja się nazywa Guachinanga. Znajduje się dosłownie kilka kilometrów od tej pierwszej, natomiast jest tu ewidentnie dużo większy spokój. W dawnym budynku, w dawnej hacjendzie znajduje się obecnie restauracja. Akurat my trafiliśmy na imprezkę i nawet świniaka pieką na grillu
Narożnie.
na rożnie. Dojechaliśmy do trzeciej plantacji i w końcu udało nam się znaleźć trzcinę cukrową. Jesteśmy na plantacji Guaynamara i zaraz dojedziemy do domu. Natomiast no, w końcu znaleźliśmy to, czego szukaliśmy.
To the richest man in Trinidad in the 19th century, whose name was Don Jose Mariano Borrell. In that place, he had a sugar mill. In 1827, here, he produced the highest sugar production in the whole world with 947 tons. And for that reason, the Queen of Spain gave to him the title of Marquis of Guaymar.
A, okej.
He was married and has 14 sons.
Okej.
And besides that, he has another 5 kids with his slaves.
Mhm.
Suppose that one day the two older sons lost a lot of money playing cards.
Mhm.
And then his wife asked him to pay that money. And he said, no, I am not going to pay the money that they spend. And then his wife make a deal with some slave in order to kill his husband to heredit all his money.
On card. Aha.
And the slave shot him 3 times, 2 times in the chest and 1 in an arm, but he didn't die.
Okej.
When he recovered his health, he asked the slave, if you tell me who commands you to kill me, I will pardon your life. If not, I will kill you. Then the slave, who was afraid to die, tell it was his wife.
Mhm.
Immediately he killed the slave, and then he took out the heritage from his older sons and put his wife in the jail.
Okej.
Later he talked with the doctors in order to declare her wife crazy, and he put her in a hospital for the whole life.
Mhm. Okay.
That's more or less the history.
Perfect, thank you.
Oh, not at all, absolutely. It's a pleasure.
Yes.
Jesteśmy w Muzeum Historii Kolonialnej w mieście Trynidad. Wstęp kosztuje 120 peso od osoby. No i można tutaj obejrzeć przepiękne kolonialne wnętrza i meble, ale też podobno jest tutaj wystawa trochę poświęcona niewolnictwu w tym regionie, także na pewno się udamy tam, jeżeli ją znajdziemy. <laughs> Zobacz, jakie zwieńczenia okna.
Tak.
Nie wiem, ale wygląda imponująco.
Nie, to jest jakiś kamień.
Ten dzwon wygląda mi na replikę dzwonów Manaka. Dziecko no photo. No photo, please. O, a tam jest coś, co wygląda jak kuchnia.
Fajne.
Fajne, no. Nawet piec taki ala chlebowy mieli. Fajne. I tam pod tym się pewnie paliło, nie?
Palenisko, tak.
Ogień. Spoko, to taka duża ta kuchnia.
No ale to jest kuchnia na trzy fajerki.
No tak.
Bo tam jest jedna i tam są te fajerki. Jedna, to są trzy dziury. Jedna, druga, trzecia.
A rzeczywiście.
Także my mamy w domu cztery, a zajmuje mniej miejsca.
<laughs> Mhm. Bat, kajdanki i coś jeszcze. Instrumenty opresji na niewolnikach. Buty z XIX wieku, ale to chyba jakieś dziecięce. No chyba, że kobiety wtedy miały tak małe stopy.
Nie, myślę, że takie małe stopy miały. Ludzie byli mniejsi wtedy.
No i wachlarz. A, i właśnie na tą wieżę można wejść. W takiej klatce będziemy teraz szli. Aha. A teraz tu, na górę. O! No dobra, warto było. Mamy główny plac, Plaza Mayor z kościołem, największym kościołem tutaj w okolicy. Mamy wieżę Świętego Franciszka z Asyżu. Z tego co wiem, to tam też jest jeszcze jedno muzeum i też można na nią wejść. No i kolorowe uliczki, kolorowe domki. A w oddali góry. Się buduje chyba jakiś blok mieszkalny. Coś dziwnego dla Trynidadu. Tutaj te mieszkania raczej są niskie. No i pewnie widzicie te zbiorniki tutaj na dachach. To są zbiorniki na wodę. Trochę wieje.
W Hawanie, znaczy ogólnie na Kubie czasami rząd wyłącza dostawy wody i na przykład w Hawanie się to zdarza co drugi dzień i to nie jest duży problem, bo właśnie mieszkańcy sobie wodę zbierają w takich zbiornikach na dachach. Natomiast tutaj bardziej na prowincji te wyłączenia wody potrafią być dłuższe, na przykład 3 dni nie potrafi woda nie płynąć w rurach. Dlatego po miasteczkach jeżdżą cysterny i napełniają te baniaki. Tak się stało, jak my tu przyjechaliśmy. Też przez półtora dnia tak naprawdę nie było wody i dopiero wczoraj jakby przyjechała cysterna, napełniła i mogliśmy się w końcu wykąpać. A to jest patio muzeum, w którym jesteśmy.
Chcesz mi dać kamerkę?
Tak.